Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Czuk, a to już czwarty odcinek z najnowszej gry M S Games Land of War The Beginning. Słuchajcie, na szybciutko, ponieważ dopiero co wyszedł patch, także już zobaczcie, jak twórcy dość, które na pewno pomogą gry. Kolejny odcinek wychodzi na zaktualizowanej wersji gry i dodano kilka takich ciekawostek, więc tak, mamy tutaj możliwość wyłączenia celownika, bądź też zmianę go na wersję uproszczoną, a także wprowadzono zmianę trybu rozgrywki na klasyczny i swobodny. Ja pozwolę sobie zagrać ten odcinek na swobodnym poziomie trudności, czyli tym lżejszym. I też z tego co widziałem, usprawniono właśnie to nieszczęsne gibanie się kamery na wszelkie możliwe strony podczas ostrzału, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gramy sobie w tym momencie poziom piąty, cztery poziomy za nami, sześć jeszcze przed nami. Bardzo szybko te patche, ten patch wyszedł, więc mam nadzieję, że faktycznie tutaj tę grę usprawniono w odpowiedni sposób.
Wroga armia dotarła już na przedmieścia stolicy.
Tymczasem oczywiście oddaję głos Zbrojewiczowi.
Serią skoordynowanych ataków chce ona zdusić nasz opór i kawałek po kawałku ostatecznie opanować miasto. Z przechwyconych informacji wiemy, że jednym z celów jest gazownia na Woli. Niemcy planują zdobycie tego punktu, co będzie miało poważne konsekwencje strategiczne. Nie możemy do tego dopuścić. Atak wroga będzie szybki i zdecydowany, by nie dać nam czasu na właściwą reakcję. My jednak będziemy przygotowani. Pierwszego natarcia spodziewamy się od strony wschodniej bramy. W okolicy wykryto zarówno żołnierzy, jak i pojazdy pancerne. Zaleca się zachowanie szczególnej ostrożności. Kontratak został zaplanowany, gdy całe wrogie natarcie zostanie wciągnięte w obręb placówki. Nasze wojska są już gotowe i czekają na rozkazy. Radiostacja znajdująca się w północnym budynku została już do tego przygotowana i jest gotowa do użycia.
No dobrze, Mirosław Zbrojewicz powiedział swoje, także zaczynamy misję w Warszawie. Tutaj troszeczkę musi, muszę was uczulić na jedną rzecz, mianowicie gra nie jest zoptymalizowana najlepiej, Unity nie radzi sobie w tym poziomie. Rozegrałem go chwilkę wcześniej, jeszcze przed patchem, mam nadzieję, że tu patch troszeczkę pomoże. Natomiast uczulam was, że w tym odcinku mogą być dosyć duże problemy z płynnością rozgrywki. Ja mam nadzieję, postaram się tak poruszać bohaterem, żeby to nie było widoczne.
Dotarłem w końcu do Warszawy, gdzie każdy z nas był gotów oddać życie w jej obronie.
Natomiast miejcie na uwadze, że mi w tym poziomie, pomimo tego, że mam kartę graficzną G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, który odpowiada mniej więcej wymaganiom tym maksymalnym w grze podanym oficjalnie, tak gra potrafi mi skakać z osiemdziesięciu do dwudziestu klatek na tym poziomie, więc troszeczkę, troszeczkę tutaj wyrozumiałości dla twórców.
Brakowało nam jednak sprzętu. Czegoś, co pozwoliłoby nam zrównać się z siłą ognia, z przeciwnikiem, który atakował z każdej strony. Zostałem przydzielony do obrony gazowni na Woli, a tamtejszy dowódca szybko wysłał mnie na rozpoznanie.
Ja mam nadzieję, że skoro dzisiaj wyszedł patch, to bardzo szybko to zostanie naprawione.
Udało mi się wykonać powierzone zadanie, ale zostałem wykryty przez wroga. Od tego momentu Niemcy ścigali mnie, aż pod same bramy gazowni.
A tutaj też celowo troszeczkę zagaduję Rozenka w momencie tego wstępu, ponieważ on nic ciekawego nie mówi tak naprawdę.
Zamknąć bramę, szybko!
Dobrze, że jesteś. Każda para rąk się przyda. Udaj się od razu do dowództwa.
Czekaj. Co tu się dzieje?
Porozmawiaj z innymi. Wiedzą więcej niż ja.
Podobno usprawniono też mimikę twarzy, więc też to powinno troszeczkę lepiej wyglądać. No i jestem bardzo ciekawy tego poziomu casual, czy on faktycznie ten poziom będzie łatwiejszy. Znaczy mi akurat to strzelanie się bardzo podoba i to, że trzeba właśnie w tak powolny sposób podchodzić do każdego przeciwnika jest bardzo fajne. Natomiast no, dlaczego miałbym nie spróbować, tak? Jeżeli już ogrywamy całą grę, to też warto przetestować tryby, które nam twórcy udostępnili. No i jeszcze druga ważna sprawa, ten tryb, ten poziom trudności możemy zmienić bezpośrednio w trakcie rozgrywki, o czym się dowiedziałem podczas streamu, z oficjalnego streamu z Land of War, który oglądałem. Polecam też zajrzeć na, na kanał oficjalny Land of War, ponieważ tam bardzo właśnie często jakieś materiały są, albo właśnie stream z jednym z pracowników i możecie się dowiedzieć całkiem ciekawych rzeczy, po prostu zadając pytania bezpośrednio. Oj, tu chyba się poziom dogrywał. O, i widzicie, to jest to, o czym mówię.
Panie kapitanie.
Tam jest, za ścianą jest jeden budynek, który zabija klatki.
Ach, Kowalski, w samą porę. Podejdź. Jak wygląda sytuacja?
Patrzcie, jak przybliżę, jest, no jest, no czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt klatek.
Szykują się do zmasowanego ataku. Piechota i pojazdy pancerne.
To nie wiem, bo nie mam licznika łącznego, ale tylko oddalę i już, już widać, że jest kiepsko, nie?
Bardzo im zależy na tej placówce. My mamy bardzo mało czasu. Tego można się było spodziewać. W jakim stanie są nasze pozycje? Wschodnia brama jest zabezpieczona, ale nie wytrzyma długiego naporu. Tak samo zachodnia. Tam spodziewamy się pierwszych strzałów.
Rozumiem. Czyli konwencjonalna obrona odpada. Zastanówmy się. Nasza jedyna szansa to wciągnięcie ich w głąb placówki. Gdy dotrą do tego punktu, wezwiemy wsparcie przez radiostację.
Nie wiem, czy słyszycie, ale kapitan, który <laughs> teraz się wypowiada, wydaje mi się, że to jest ta sama postać, która mówiła, że brakuje mu ładunków wybuchowych, ser!
Przy odrobinie szczęścia znajdą się w potrzasku, bez możliwości ucieczki. To będzie bardzo ryzykowne, ale patrząc na naszą sytuację, to nie widzę alternatyw.
<laughs> Ten głos mi się wydaje dziwnie znajomy.
Dajcie rozkazy dowódcom oddziałów. Czeka ich ciężka walka.
Pompy! Cholera, już tu są.
Kowalski, biegiem na pozycje obronne.
Tak jest. Rozkaz.
Tak jest. Proszę mnie puścić, idziemy na wojnę. <laughs> Skrypt się musiał odpalić. Puścisz mnie, Mariusz? <laughs> Dziękuję. Mariusz mnie puścił. Wszystko, słuchajcie, za sprawą e, budynków. O, patrzcie, patrzcie, jak, jak tutaj skacze animacja. Wszystko to za sprawą dwóch budynków, które w Warszawie mocno obniżają klatki.
Hej, spokojnie. Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
Mianowicie, tu jest jeden taki budynek okrągły i ten właśnie tutaj budynek.
Muszę się dostać na drugą stronę. Potem wracać wsparcie.
Patrzcie, jest to jedna z tych gier, przy którym patrząc w niebo mamy sześćdziesiąt klatek, natomiast w momencie, kiedy patrzymy na wyrenderowany budynek, to klatki spadają, więc tutaj jest jeszcze sporo do poprawy w kwestii optymalizacji.
Tylko głowa nisko i szybko do
Oj.
w kwestii optymalizacji gry i liczę na to, że to zostanie poprawione. O właśnie ten budynek, ten budynek powoduje też właśnie opad- opadanie tych klatek.
A co potem?
No i no niestety, no, no tak jest. I, i trzeba, trzeba o tym mówić. No bo nie ma też co zatajać, tak, takich rzeczy. Zresztą twórcy na pewno są świadomi, że jeszcze wiele, wiele do poprawy mają. Okej, jeszcze jeden. Aj, nie przeładowałem broni. <laughs> No cóż, małe faux pas z mojej strony. Dobra. Czy ja mam teraz wejść do, wejść do budynku? To może ja się uleczę najpierw. Też mam właściwie taką jedną refleksję na temat tej gry. O, zobaczcie, to już jest spoko, nie? To już gra działa bardzo fajnie. Mam jedną refleksję na temat tej gry. Właściwie cały czas, cały czas mamy tutaj akcję. Jeżeli graliście w takie inne drugowojenne gry z podobnego klimatu, co tu się wyprawia? To patrzcie, faktycznie teraz ta kamera tak nie lata. Jak on mnie, no trochę lata, ale nie aż tak. Widzicie? Jest lepiej, jest pod tym względem zdecydowanie lepiej. Jak na grę tego typu, wydaje mi się, <laughs> że za dużo jest właśnie tutaj takiej akcji. Nie ma za bardzo czasu na to, żeby się troszeczkę wyciszyć. O Jezu, jak ja nie mogę tego trafić. O, ze snajperki go w końcu <laughs> trafię. To znaczy nie ma takich spokojniejszych poziomów. Do czego zmierzam? Brakuje mi na przykład takiego poziomu, kiedy faktycznie ten klimat można poznać w inny sposób niż tylko poprzez ciągłe strzelanie. To jest radiostacja, a ja bym chciał wymienić. A nie, nie ma co wymieniać w sumie. Quick time event. <laughs> Bardzo bym sobie właśnie życzył, żeby też twórcy zawarli, no mam nadzieję, że jeszcze takie poziomy będą.
Tu stanowisko w gazowni na Woli.
Na przykład ten drugi poziom z tym samochodem, prawda?
Powtarzam, tu stanowisko w gazowni na Woli. Odbiór.
Z tym łazikiem. On był taki spokojniejszy, ale potem znowu było da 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 da, prawda?
Słyszymy głośno i wyraźnie. Bez. Niemcy wdarli się do placówki.
Już strzelanka na całego, wybuchy i tak dalej.
Jest ich coraz więcej.
A przydałoby się właśnie, właśnie jakieś słoneczko, jakieś drzewka pooglądać.
Ale wszystko przebiega jeszcze zgodnie z planem. Potrzebujemy wsparcia. Przyjąłem.
Chociaż z drugiej strony tutaj taki prezentowany jest brudny klimat, więc może, może troszeczkę przesadzam, no ale troszeczkę oddechu od tych wystrzałów i tak dalej.
Wsparcie już w drodze. Utrzymać pozycję za wszelką cenę. Rozkaz. Szeregowy Kowalski, bez odbioru. Muszę wracać. I natychmiast pomóc reszcie.
I na przykład przeznaczony ten czas na poznanie bohaterów byłby bardzo taką miłą odmianą, tak mi się przynajmniej wydaje.
Okej. Wracaj do linii obrony. No i takie rzeczy jak na przykład zatapiający się kar- karabin w podłodze, no nie wydaje mi się, żeby to już było do naprawy. E, tutaj no twórcy mają jeszcze... Jeżeli będą chęci, to wierzę w to, że... Oj, cutscenka się odpaliła. Wierzę w to, że dużo jeszcze są w stanie naprawić. Natomiast po tym patchu faktycznie gra troszeczkę lepiej chodzi na tym poziomie, bo przed spatchowaniem faktycznie miałem no dwadzieścia klatek i, i wręcz nie dało się w to grać. Ten, ten poziom był totalnie niegrywalny.
Cholera! Mają czołgi, samoloty!
Teraz jest zdecydowanie lepiej, więc no jest okej.
Kowalski! Bofors, szybko!
Cieszę się, że twórcy na poważnie biorą swoją pracę i że nie olewają graczy, tylko już działają, żeby ta gra jeszcze była lepsza. Nie puszczają fochów, słuchajcie, na krytykę. To mi się bardzo podoba. Biją się w pierś, okej, jest dużo do poprawy. <laughs> Jak on... Chłopie, ja chciałem, żebyś mi podał apteczkę, nie wiem, że tak rzucił. Podoba mi się to, że właśnie no, obejrzałem troszeczkę, troszeczkę tego streama z oficjalnym właśnie kontem i powiem wam, że naprawdę cieszę się, że takie podejście twórcy prezentują bez fochów, wiedzą, świadomi są, że jest dużo do poprawy. Kurczę, co ja się będę męczył, jak ja mam snajperkę? Tylko mi moi... Aj, moi mi zasłaniają. Może ja trochę podejdę. Ej, no nie mogę, nie mogę ich trafić z tej snajperki. Oj, oj, oj. Trochę byłby wstyd, jakbym na casualu, słuchajcie, padł. <laughs> No ale wiecie. Wszystko się da zrobić, prawda? Jak się ma wybitne umiejętności, jak się prowadzi gameplay, to jest naprawdę trudne. Ja nie jestem przyzwyczajony, ja bardzo rzadko robię gameplaye. To jest jakby wyjątek, jeżeli chodzi o Land of War. Jeżeli chodzi o mnie. No, wychylba, nie? Ojej. Ojej, a czemu jestem za osłoną, jak ja byłem przed osłoną? No. No widzicie. Yy, te skoki kamery wciąż niestety są. Podobno one zostały zredukowane, no ale w, w takim momencie no nie idzie... Nie idzie z tej snajperki wycelować, nie?
Dobra. Jaki, jaka dziurka. Okopy. Ojej. No jeszcze jeden. Wychyl, wychyl. Patrzcie, no nie chcę wychylić skubany. Dawaj, gościu. No i będzie pruł, kurczę, do tych kolegów, a do mnie nie wychyli, nie? No, ale widzicie, nie da rady, nie? Wychylił, ale od razu zaczął we mnie pruć i nie ma szansy wcelowania. To jest do poprawy. To jest bardzo, bardzo denerwująca rzecz, którą w pierwszej kolejności bym naprawił. Naprawdę, to jest... No patrzcie, no, no, no nie idzie, wychyla i nie, nie idzie w gościa po prostu się wcelować. Niedobrze, bardzo dobra, nie będę go tutaj ten, zraszujmy go. Nie idzie po prostu chłopa trafić, nie? Czy to... Mogę tędy wyjść, czy nie? Okej, myślałem, że mogę sobie dołem przejść, ale nie bardzo. A to ciekawe, czemu taki okop w sumie zrobili. Aha, ale mo- O, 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 właśnie. Mimo że mam snajperkę, ja jestem bezsilny wobec tego człowieka, nie? O, dobra, no. Kompletnie. <laughs> Niesamowite. Jeszcze raz. Dosłownie pół sekundy na to, słuchajcie, żeby gościa trafić. No nie, to, to muszą zdecydowanie. Mam nadzieję, że nie tylko ja na to zwracam uwagę. No nie, no nie tylko ja, bo widziałem też wielu... A, okej, teraz mam tutaj wejść, skrypciki. E, bo widziałem, że wiele ludzi właśnie się na to denerwuje. Wiele komentarzy wskazuje na to, że fajnie by było, gdyby jednak tego...
Cholera. Muszę się pospieszyć.
To mój? To mój. Dobra. Wybuchamy. Hyc! O! <laughs> Dojeżdżamy ich, panowie, kurde, z buta wjeżdżam, pewnie.
Dojeżdżamy ich, panowie!
Pewnie, pewnie. Chyba włączę sobie, słuchajcie, to przeładowywanie automatyczne, bo troszkę mnie to denerwuje. Dobra.
W sensie ja nie mam takiego nawyku, żeby myszką, bo tu się, tę broń się przeładowuje myszką, to jest... Muszę kliknąć. Może inaczej. Mamy przeładowanie broni na R, kiedy skończy się magazynek. Natomiast po każdym strzale broń się samoczynnie jakby... Ona się nie przeładuje. Więc jak będę chciał strzelić, to muszę znowu kliknąć. O, i on dopiero ładuje wtedy nabój. No jest to, słuchajcie, realistyczne, tak? No bo trzeba załadować nabój. Ale to jest takie niecodzienne trochę, nie? Gdzie on tu jest schowany, ten gościu? Czy to po prostu mam... <gasps> O matko! Ale się... Ale się wpakowałem. Uciekaj, chłopie. Ale się wpakowałem. O, widzicie? <laughs> Zapomniałem przeładować i już koniec, nie? Ale teraz ich wykoszę. Jeden po drugim. Tutaj się tylko, patrzcie, zabijam im kolegów, nie? Obok. A in- zainteresował się mną tylko jeden gościu. <laughs> Tutaj jeszcze jeden się zainteresował, widzę. Natomiast patrzcie, wybijam. No ale już sztucznej inteligencji tak łatwo nie poprawią. O, teraz. Teraz się chłop zainteresował. Ja ich tutaj oflankowałem. Elegancko. <laughs> Jeden za drugim. A ostatniego, żeby było epicko, to ze snajperki jeszcze. O! Jeszcze trzeba dobrze wycelować. Cyk. Ale profesjonalista, nie? Ilu ich tu jeszcze? Kilku jeszcze zostało, co? Może się za beczkami schowajmy. Ktoś jeszcze? Ło. O, widzicie? Pomimo tego, że... O, teraz trafiłem. Ehm, delikatnie może wcelowałem się za, za nisko i już nie trafiłem w Niemca w kask, bo był mm, odpowiednio schowany, ale powinienem teoretycznie go trafić. To przynajmniej tak mi się wydaje, no ale nie, to nie jest jakaś większa wada, no bywa tak, tak? To jest akurat detekcja kolizji, to nie jest nic łatwego. Natomiast jak na y, ultra tekstury, to niektóre obiekty faktycznie są do poprawki. Tutaj widzicie tę beczkę, no może twórcy nie przewidzieli, że się ktoś za nią będzie chował.
Ktoś jeszcze został? <laughs> Okej. No tak, no wykonałem jeden cel, teraz drugi cel. Zabij resztę. To jest fantastyczne, słuchajcie, są te cele. Okej, zostało nam chyba ostatnia ilość jeszcze niemilców do zabicia. Jak ja to lubię mówić na przeciwników, niemilce. Tudzież niemilcy. Bardzo dużo strzelania. Chociaż, no, można powiedzieć, że jest to taki troszeczkę spokojniejszy etap. Chociaż, no, ciężko powiedzieć, że jest spokojny. Ale chodzi mi o to, że tutaj, wiecie, jest w końcu etap, gdzie możemy sobie troszeczkę pomyśleć, kogo chcemy zlikwidować najpierw. Chociaż oni gdzieś tu się daleko poukrywali z tej snajperki. Możemy postrzelać. O, w sumie snajperka Mauser to jest w sumie. Tylko bardzo trzeba uważać, żeby nikt nas tu nie ściągnął z daleka, no bo... No mówię, ta hiperstrzelność jest wciąż bardzo, bardzo tutaj aktywna, więc... A tu jest gościu przy drzewku. O, tu jest, dobra. Trzeba uważać po prostu. No i mówię, fajnie, że na przykład tu się nasi żołnierze cały czas pojawiają. Wprawdzie padają jak muchy, ale są, czyli dają takie uczucie troszeczkę, że jednak no nie jesteśmy jednoosobową armią, pomimo tego, że większość, no jakoś te plusy nie znikają, prawda? Podejrzewam, że w oryginale to były swastyki, a nie krzyże. To oni wychylą w ogóle, czy nie? Ja się boję tam podejść, bo ja wiem, że jak ja chociaż odrobinkę podejdę, to zaraz się ta hipercelność włączy. Ja nie będę miał żadnych szans, bo na przykład nie można tu się czołgać, z tego co widziałem. Nie było nawet takiego takiego tutoriala, więc raczej... O, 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 widzicie? To jest, to jest właśnie to, o czym ja mówię. Lekko się człowiek wychyli. O, tutaj się schował. Bardzo trzeba uważać. Natomiast prowadząc gameplay, game, gameplay, <laughs> słuchajcie, prowadząc gameplay, prowadząc gameplay ciężko się skupić w całości na grze. Przez co właśnie moja nieuwaga skutkuje stosunkowo częstymi śmierciami. Okej, za zasłonki ich nie zabiję. No to w takim razie jestem ciekawy jak. Okej, dobra. Mój problem rozwiązał się sam, bo tutaj panowie ochoczo się wystawili.
Tam się jeszcze skrywa jeden gagatek. Ale daleko jest skubany, ja nie wiem, czego tak ściągnę stąd, z tej odległości. On jeszcze musi wychylić, nie? Chociaż... Nie, nie ma tu balistyki. O. Więc trzeba piksel po pikselu, czyli nie ma tutaj żadnej balistyki pocisków, więc tam, gdzie jakby najedziemy myszką, to tam pocisk leci. No, troszeczkę się to gryzie, prawda, z tą ultrarealistyczną mechaniką. Z tym podejściem realistycznym, no ale okej. Nie każda gra musi mieć balistykę, słuchajcie, jak snajper. I bardzo dobrze, ja, ja akurat nigdy nie lubiłem. Znaczy nie to, że nie lubiłem snajpera, nie lubiłem tej balistyki. A dla mnie to nie, nigdy nie było zbyt potrzebne. Dobra, podejdźmy troszkę bliżej. No, czyli można powiedzieć śmiało, że poziom w Warszawie to jest taki poziom, w którym możemy się wykazać umiejętnościami snajperskimi, słuchajcie. Okej, czyżby niewidzialna ściana? Niestety. O, widzicie? Ten tutaj, tutaj te wszystkie budynki powodują spadek klatek. Zobaczcie, jak tutaj płyniutko wszystko śmiga. Widzicie te różnice? A tu już, o, tu już jest problem, nie? A po drabince mogę wejść? No, w stodole mogłem, panowie. Oskryptowane... Oskryptowane drabinki, oj, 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 nie umieramy. Od drugiej strony sobie zajdę, się wychylę. Oj. No, ta toporność, znaczy toporność, no to nie jest toporność, tylko bardziej za dużo czasami jest tych obiektów i postać się blokuje na tych obiektach. No można to nazwać topornością, aczkolwiek ja jestem naprawdę bardzo, bardzo łagodny co do tej gry. Bardzo pozytywnie nastawiony, staram się tutaj te wszystkie błędy tłumaczyć.
Upojony odniesionym zwycięstwem, nawet nie przypuszczałem, że wyznaczone zadanie mogłoby sprawiać jakiekolwiek problemy.
No, bierzmy pod uwagę cały czas, że to jest dziesięcioosobowe studio, które trzy lata produkowało tę grę na silniku Unity, co jest samo w sobie wyzwaniem.
Jednak, jak to zazwyczaj bywa, rzeczywistość okazała się inna.
No i kolejna misja za nami. Misja piąta. Szybko to idzie, gładko to idzie, chociaż wcale nie jest tak łatwo, jak to wygląda na filmie, bo ja ucinam te urywki, kiedy ja tutaj, wiecie, łaciną strzelam i tak dalej, jak ginę. No ale fajnie, fajnie. Pięć misji za nami, więc powiedzmy, że już połowa gry. No i co? No i czekamy, co będzie dalej, tak? Ja zapraszam was oczywiście na szósty odcinek, na szóstą misję. Eee, tak? Czy na piątą? <laughs> Już się trochę pogubiłem. W każdym razie zapraszam was gorąco. Tymczasem żegnam się z wami. Na razie.